Siema, Piotrek z tej strony, oglądacie kanał Retro Gierki. NESa, tudzież Famicoma, tudzież Pegasusa, Endingmana, Polystation, Terminatora lub każdego innego klona, którego możecie kupić na rynku za jakieś 20 zł w chwili obecnej, zna praktycznie każdy. Konsola bawi nas już przeszło od 37 lat. Została ona wydana właśnie jako Famicom w Japonii w 1983 roku i raczej lata świetności ma już zdecydowanie za sobą, aczkolwiek gry nadal na nią powstają. Wiadomo, większość produkcji są to jakieś bootlegi lub też przeróbki domorosłych programistów z Chin, którzy to potem w te swoje gry udostępniają na jakichś składankach 99999999999 w jednym, albo po prostu jako osobne gry z jakąś fajną grafiką na kartridżu, a potem się okazuje, że to jest kolejna wersja Monster in My Pocket, tylko z innymi bohaterami albo innymi wrogami. Ale zdarzają się też produkcje bardziej ambitne, takie jak Demake Final Fantasy VII, w które możecie sobie pograć, kupując cartridge od Chińczyków nie na Amazonie, na Amazonie zresztą chyba też go można kupić, ale na pewno na AliExpress albo po prostu sobie go ściągnąć na emulator. Co tam jeszcze z takich gier było? A, Pokémon Yellow też jest zrobiony w zasadzie chyba od nowa, bo tego wymagała sama konstrukcja gry. Aczkolwiek nie są to produkcje nastawione na zysk, a z pewnością nie aż na taki zysk, jak gra, która będzie za chwilę przeze mnie omówiona, gdyż ta gra jest produktem czysto komercyjnym i została ona wydana raptem 2 lata temu. Jak ten tytuł sprawuje się, jak on wygląda i czy warto w niego zainwestować ciężko zarobione szekle? Postaram się wam odpowiedzieć w materiale, który zobaczycie za chwilę. Micro Mages zostało stworzone przez dwóch entuzjastów. Juliusa Rieke, odpowiedzialnego za projektowanie kodu gry, napisanie muzyki i dźwięku, oraz Nicolasa Betu, który za zadanie miał stworzenie grafiki i projektowanie poziomów.
Prace nad grą rozpoczęły się w grudniu 2015 roku. Pierwotnie miał to być prosty miesięczny projekt, który z czasem przerodził się w prawie 4 lata pracy obydwu programistów, a nowo powstałe studio z siedzibą w Berlinie obrało nazwę Morphcat Games. Panowie mieli ambitny plan stworzenia gry w pierwotnym rozmiarze pamięci kartridża dla NES-a, czyli 40 KB, czyli z perspektywy dzisiejszych gier tyle co nic. Bo co można zmieścić w 40 KB? Na przykład to. Lub to. Jak prawie 40 lat temu panowie musieli napisać grę od zera w języku assemblera 6502. Prace trwały przez kolejne 2,5 roku, poświęcając na to noce i weekendy, by gra, która była w zamyśle twórców, stała się nie tylko wizją, ale też namacalną grywalną rzeczywistością. Połowę czasu produkcji spędzono na doszlifowywanie i optymalizację kodu, by rozgrywka była płynna. Wiele obecnych gier homebrew zajmuje więcej niż 512 KB, późniejsze gry również. Micro Mages od początku miało za założenie zmieścić się w surowych 40 KB, czyli tylu, ile zajmują pierwsze gry na NES-a, takie jak na przykład Super Mario Bros. Dzięki czemu bez problemu mogłaby być grą startową dla konsoli, o ile byłaby ona wydana 37 lat temu, a osobiście uważam, że jeżeli by tak było, na zawsze zapisałaby się w pamięci graczy z całego świata, a po dziś dzień moglibyśmy ją znaleźć na wielu chińskich kartridżach ze składankami typu 9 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 w jednym. Gra oferuje nam tryb single, jak i multiplayer. W trybie single player mozolnie samemu wchodzimy na szczyt wieży, zaczynając u jej podnóża, zbierając po drodze różne znajdźki, zabijając wrogów i mijając checkpointy, gdzie na końcu każdego trzeciego etapu pokonywanej wieży walczymy z bossem. I o ile tryb single player może być w miarę nudny, o ile sami sobie nie damy jakiegoś celu typu najwyższy możliwy wynik, speedrun czy też gra bez utraty życia, tak w przypadku multiplayer gra dopiero pokazuje pazurki. Możemy grać maksymalnie w 4 graczy na jednym ekranie. Ale jak to w 4? W 4 graczy dało się grać na NESie. Potrzebny był do tego tylko NES Fourscore, który wpinało się do drugiego portu pada i w niego resztę potrzebnych kontrolerów. Osobiście nie miałem możliwości sprawdzenia gry na 4 graczy, ale z powodzeniem ogrywałem ją w trybie dla dwóch.
W grze w trybie multiplayer nie ma klasycznego pojęcia życia. Ginąc, zamieniamy się w duszka, który nie jest w stanie ubić wrogów, ale z powodzeniem może ich zamrozić, pomagając innym graczom na ekranie. Dodatkowo, jak na ducha przystało, może on spokojnie latać, przenikać przez ściany i mieć totalnie gdzieś wypuszczane pociski wrogów. Możemy wrócić do żywych, gdy znajdziemy odpowiednią znajdźkę w grze, a tych jest kilka. Są diamenty dające dodatkowe punkty, tarcze ochronne, piórka dające nam chwilowe unoszenie się w powietrzu i przelot kilku dodatkowych pikseli na ekranie. Gra w multi kończy się dopiero wtedy, gdy wszyscy gracze staną się duchami. Sama mechanika i fizyka poruszania się oraz rozgrywki jest genialna i jedna z lepszych stworzonych na NES-a. Możemy odbijać się od ścian niczym ninja, odbijać się od głów innych graczy, dzięki czemu wyżej skoczyć, wsuwać się powoli po ścianach. W grze łącznie jest 8 światów podzielonych na 26 poziomów. Skłamałbym, że wszystkie różnią się od siebie, ale również powiedział nieprawdę, że się powtarzają. Ze względu na ograniczenie pamięci 40 KB Nicolas Betu zastosował prosty, ale genialny trik. Otóż przemodelował on podstawowe 13 poziomów, czyniąc je trudniejszymi, gdyż na przykład ściana, która istniała w podstawowej wersji etapu, nie istnieje, przez co nie mamy od czego się odbić lub też pokryta jest kolcami, a podłoga zamienia się w basen wypełniony wodą, tudzież innym bardziej morderczym płynem, w którym możemy zakończyć swój żywot. Na ekranie pojawia się też więcej potworków, niektóre przejścia przestają istnieć, a główni bossowie są bardziej zajadli w walce i na przykład przywołują do pomocy pomagierów. Wszystko to czyni grę Micro Mages mega wciągającą i z chęcią się do niej wraca, szczególnie w trybie multi. Grę można odpalić bez problemu na NESie, dzięki temu, że została ona fizycznie wydana na kartridżu lub poprzez ROM wrzucony na everdrive. Jeżeli nie macie na tyle szczęścia, zawsze możecie odpalić ją w emulatorze NESa lub jako specjalnie spreparowany plik w wersji portable, który nie wymaga instalacji. Gra jest również dostępna w wersji na Steam, a link do pobrania podaję w opisie filmu, tak jak i link do oficjalnej strony studia, gdzie możecie zakupić fizyczny cartridge z grą. Jeżeli interesują Was bardziej techniczne szczegóły tworzenia tego tytułu, polecam obejrzeć oficjalny krótki dokument stworzony przez twórców gry, który podany będzie na końcu materiału. Nie przedłużając, zachęcam Was do zapoznania się z tym tytułem oraz jego kupnem, w szczególności, że cena nie jest wygórowana, a z pewnością zakup zachęci jej twórców do tworzenia kolejnych niesamowitych gier, a ja już się z Wami żegnam, zapraszając jednocześnie do zostawienia subskrypcji, komentowania filmu oraz do odwiedzenia kanałowych social mediów na Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia w następnym wideo. Ciao!